Witajcie, moi drodzy, w specjalnym wydaniu Doktor. Cringe News. Witajcie na moim kanale. To wydanie jest specjalne, no bo chyba wszyscy już wiemy, o co chodzi. A jak nie, no to domyśleliście się po tytule i miniaturce tego filmu. Moi kochani, dzisiaj jest 23 sierpnia, mamy środę 2023 i ta data będzie oficjalną datą śmierci Jewgenija Prigożyna, szefa grupy Wagnera. No i moi kochani, co wiemy na ten moment? Co się wydarzyło? Wiemy, że prywatny Embraer, samolot biznesowy Jewgenija Prigożyna leciał z Moskwy do Sankt Petersburga. No i uwaga, teraz nie wiadomo, co się stało. Podobno się rozbił, podobno zostały wystrzelone w niego dwie rakiety S-300 z systemów przeciwlotniczych Federacji Rosyjskiej, czyli rosyjska armia prawdopodobnie przeprowadziła zamach na Jewgenija Prigożyna i nie tylko, też tam była na pokładzie tego samolotu również był jego najlepszy, serdeczny przyjaciel, zastępca Dmitrij Utkin. Także dwie najważniejsze osoby w całej grupie Wagnera teraz w tym momencie wąchają kwiatki od spodu. Co powiedziały rosyjskie służby? Przede wszystkim zostały już na ten moment, czyli po godzinie 21:20, zidentyfikowane ciała obydwu właśnie tych panów, Dmitrija Utkina, no i Jewgenija Prigożyna. Wiemy zatem, że obydwaj nie żyją, nie ma grupa Wagnera w tym momencie przywódców. Co to oznacza? Nie oznacza to zbyt wiele dobrego. Wbrew pozorom, moi kochani, jeden chwast czy dwa zostały wyrwane, ale to może nam przynieść same problemy. Wiemy, że Federacja Rosyjska na ten moment ma oczywiście, no jak to w swoim zwyczaju mają teraz przeprowadzić badania. Zostanie powołana specjalna komisja śledcza, która wyjaśni oczywiście przyczyny tej katastrofy. Możemy się, moi kochani, domyślać, że to nie była zwyczajna katastrofa, że to nie był wypadek, tylko prawdopodobnie faktycznie te systemy S-300 wystrzeliły rakiety i strąciły ten właśnie samolot, na pokładzie którego było 10 osób, z czego troje członków załogi, no i 7 osób, z czego dwie, no to już wiemy, kto był. To byli przywódcy grupy Wagnera, prawdopodobnie pozostałe osoby również były związane z tym terrorystycznym ugrupowaniem Jewgenija Prigożyna. No, świętej pamięci na ten moment, czy świętej? No nie do końca. Był to kawał skurwysyna, morderca, najgorszy na tej ziemi gangster, który naprawdę zasługiwał na to, aby znaleźć się w tym momencie w piachu, ale czy to jest dla nas dobre, moi kochani? To wcale może nie oznaczać niczego dobrego. Możemy przez to mieć sporo problemów. W tym momencie grupa Wagnera, która w tym momencie przebywa tuż obok naszej granicy na Białorusi, zostaje bez liderów. No i cała ta właśnie hałastra tych najemników, eks-więźniów zostaje bez przywództwa, a tak naprawdę przywództwo obejmie w pewnym momencie Rosyjski MON, Szojgu, Gerasimow i Putin zajmą się sterowaniem grupą Wagnera, co dla nas w tym wypadku wcale nie jest korzystne. Przypominam wam, moi kochani, grupa Wagnera przebywa na Białorusi. Są szykowane jakieś akcje wymierzone przeciwko Polsce. Wojna hybrydowa nabiera rozpędu, a to może być część właśnie tej wojny hybrydowej. Uwolnienie ze smyczy, z kagańca tych najemników, byłych więźniów, morderców, złodziei z więzień rosyjskich, którzy teraz mogą zaatakować Polskę. Ale co się dzieje na Białorusi? Bo też już dostaliśmy informację. Jak się dowiedzieli o śmierci swoich przywódców, to ci żołnierze chcą uciekać z Białorusi. No i przyleciał w tym momencie Ił-76 transportowy należący do Armii Federacji Rosyjskiej. W jakim celu? Trudno powiedzieć. Może by ich zatrzymać, może by ich przetransportować. Na pewno nie przetransportować. W to bym nie wierzył. Raczej są tam po to, by trzymać ich za mordy, aby nigdzie się nie wybrali z tej Białorusi, ponieważ plan ma być zrealizowany, a widocznie Prigożyn i Utkin byli przeciwko temu planowi. Czy plan dotyczy tego, że mają zaatakować Polskę? Bardzo możliwe. W tym wypadku jestem wręcz przekonany, że ma to związek z nami i z tą akcją hybrydową wymierzoną przeciwko Polsce. Pożyjemy, zobaczymy. Jutro nagram kolejny odcinek dotyczący tej całej sytuacji, ponieważ jest ona warta nagłaśniania, jest ona warta, abyśmy o tym rozmawiali, ponieważ jest to sytuacja dotycząca nas wszystkich Polaków i na pewno sytuacja, która będzie miała wpływ na całą politykę, geopolitykę w Europie, na świecie i cały układ sił może się w tym momencie zmienić. Przepraszam, że wszystko chcę wam tak szybko powiedzieć, ale jestem naprawdę podekscytowany tym faktem. No i powiem szczerze, jeżeli wam się podobał ten film, proszę o polubienie, proszę o subskrypcję i komentarze, a jutro zobaczycie kolejny film, do którego przygotuję wam naprawdę mnóstwo ciekawych informacji. Zapraszam koniecznie, pozdrawiam i dobrej nocy.